Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony czuga i witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku, w którym będziemy tuningowali tą właśnie oto obudowę, którą tutaj widzicie od firmy SilentiumPC na styl Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Zapraszam. Zanim rozpoczniemy, poinformuję Was tylko, że ta obudowa będzie do wygrania specjalnie dla Was. Wystarczy w komentarzu wpisać, jaką byście chcieli, żebym kolejną obudowę stuningował, z jakim motywem z gry, czy to może z filmu. Wszystko zależy od Was i od Waszej inwencji twórczej. Najciekawszą propozycję oczywiście nagrodzę tą oto obudową, tylko oczywiście już stuningowaną. I pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, ponieważ pozycjonuję to bardzo fajnie filmy. No i zasubskrybujcie kanał, żeby nie pominąć kolejnych materiałów, oczywiście jeżeli ten Wam się spodoba. Na samym początku, zanim rozpoczniemy, przygotuję specjalnie projekt w Photoshopie, tak żeby graficznie wiedzieć, jakie kolory połączyć, jakie grafiki i jak to wszystko przygotować, żeby w kolejnym etapie rozebrać obudowę i przygotować wszystkie części do tuningu. Link do modelu tej właśnie obudowy od SilentiumPC jest w opisie, dlatego zapraszam Wam, jeżeli chcecie się zapoznać z jej szczegółową specyfikacją. Na samym początku przechodzimy do strony producenta, z której możemy pobrać, żeby nie robić samemu zdjęć obudowy. Mamy bardzo ładne zdjęcia, więc możemy wykorzystać ze strony producenta do naszego projektu. Wybieramy tą niepodświetloną prawym, kopiuj grafikę, przechodzimy do Photoshopa, plik, nowy, utwórz, kontrol V, wkleja nam się nasza obudowa. Co teraz? Pentulem y, wycinamy tutaj naszą całą szybę, tak żeby została nam sama obudowa, więc wycinamy calutką tutaj szybę, która jest na obudowie. Prawym utwórz zaznaczenie, OK, kontrol C, kontrol V, wklejamy i teraz mamy samą szybę. Co teraz z naszym komputerem tutaj pod spodem? Ja chcę, aby motyw, bo tutaj już sobie wybrałem motyw Cyberpunk, czyli wybrałem coś takiego, tak? Czyli to, co mamy bezpośrednio na okładce gry, ten właśnie motyw, ten motyw wykorzystamy w naszej obudowie, czyli chcemy, żeby obudowa była żółta, ale żeby nie cała żółta, tylko żeby tutaj ten przód, u góry ta obramówka, żeby był ten akcent żółty na samej obudowie. W takim razie przechodzimy tutaj poniżej, dopasowanie, przechodzimy do balans kolorów i przeciągamy na żółty. Następnie przechodzimy do jasność, rozjaśniamy naszą obudowę i podciągamy kontrast. No i powiedzmy, że tak może być. Oczywiście tych stópek na dole, one nie będą żółte, tak samo ten tył. Bardziej zależy nam tylko na tych elementach, które tutaj widzicie. W takim razie możemy powielić tą obudowę naszą, topić te nasze dwie warstwy trzymając Alt i na przykład tutaj na tej warstwie wyciąć naszą obudowę tutaj i tutaj lub po prostu zadziałać maską. Dzięki współpracy ze studiem Fokus z Węgorzewa, którzy zajmują się również grawerowaniem i drukiem, e, przygotują mi na szybie hartowanej grawer, czyli będzie logo e, Cyberpunk będzie grawerowane na e, szybie hartowanej z przodu i z boku. E, oczywiście muszę najpierw narzucić, zobaczyć, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Ja mam pobrane logo Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, które wygląda tak. Grawer ogólnie będzie, można powiedzieć, taki biały, tak? Bo można by było zastosować technikę, żeby był innego koloru, ale ja chcę, żeby ono było właśnie po grawerze takie typowo, surowo grawerowe, e, grawerowe logo. Logo jest odpalone w Adobe Illustratorze. E, usuwam te niebieskie, niebieskie elementy, ponieważ chcę, żeby po grawerze również było widać te takie zacięcia tutaj, tak? Dlatego nie chcę, żeby ono było całe wypełnione, ale żeby były tutaj te zacięcia na logo, więc tutaj usuwam sobie te wszystkie niebieskie elementy, które są. dwa tysiące siedemdziesiąt siedem oczywiście zostawiam. Całość koloruję na biało. No teraz nic nie widzicie, ale zaznaczamy całość, kontrol C i wrzucamy sobie kontrol V jako obiekt inteligentny na naszą obudowę. Wkleiło nam się tutaj pod spodem, dlatego przesuniemy do góry. Już nie musimy tego wtapiać za bardzo. O, i tutaj uciekło nam jakby wtapianie w warstwę, więc tutaj z powrotem to naprawiamy. No i mniej więcej chcielibyśmy, że ten, żeby te nasze logo było takiej wielkości na całą naszą tutaj szybę. No i jak ono będzie wygrawerowane, to na pewno trochę mniej będzie widoczne, gdzieś mniej więcej myślę, że będzie wyglądało w taki sposób. Wybieramy teraz tą stronę i tutaj jest ta sama zasada, ja trochę przyspieszę. Wycinamy, wycinamy ogólnie tutaj naszą szybę, która jest tutaj i wycinamy y, tą boczną część. Kiedy mamy już wycięte, przechodzimy do naszego pierwszego projektu. Odizolowujemy go tak, żeby widać, widać było jego warstwy i te dwie warstwy, które zrobiliśmy koloru, przerzucamy na nasz projekt. I one utworzyły nam się i również szybciutko wtopiły nam się w całą obudowę i ten efekt właśnie chcieliśmy osiągnąć. Co teraz? Przerzucamy logo Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem stąd. Łapiąc za nasze logo, przerzucamy je na nasz drugi projekt. Oczywiście trochę źle nam się dodało, więc tą warstwę zaraz tutaj przesuniemy do góry. kontrol T, z Shiftem obracamy nasze logo i ono również pojawi się na przodzie, tak? Tylko już w ten sposób będzie też, żeby fajnie takie duże logo było. W tym miejscu chcemy wstawić motyw Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Do tego oczywiście potrzebujemy metrówki, ponieważ musimy zmierzyć, e, zmierzyć naszą obudowę, która jest tutaj, znaczy bardziej sam, sam ten płat, który jest tu, i więc mierzymy, sprawdzamy, jakiej wielkości jest, żeby przygotować odpowiedni projekt. trzydzieści pięć i pół, ja zrobię na trzydzieści sześć, żeby mieć, żeby mieć zakładkę, trzydzieści sześć szerokość.
trzydzieści sześć szerokość na czterdzieści dwa, żeby tam parę milimetrów zostało. trzydzieści sześć na czterdzieści dwa. Plik nowy w centymetrach, szerokość trzydzieści sześć na czterdzieści dwa, rozdzielczość, żeby była ładna, damy trzysta D P I w cmyku, ponieważ w takim modelu będzie to drukowane, w takiej kolorystyce. Utwórz i mamy jakby przygotowany nasz płat, który właśnie za chwilę sobie zaprojektujemy. W tym momencie, kiedy mamy szablon, przechodzimy do naszej wybranej tapety i przerzucamy ją na nasz projekt. Ona pojawi się tutaj na naszym projekcie, rozciągamy ją tak, ponieważ ja chcę, żeby była cała postać ładnie widoczna. W taki oto sposób dodajemy tło pod spodem, kontrol shift N, nowa warstwa, zaznaczamy, pobieramy kolor żółty, który jest tutaj i kolorujemy pod spodem. Widzimy delikatną różnicę, dlatego przejdziemy do góry, utworzymy, e, utworzymy tutaj, utworzymy maskę i delikatnie wymażemy tak, żeby się troszeczkę ładniej to połączyło. Mamy tutaj taki mały koniuszek, możemy zaznaczyć tutaj kawałek żółtego na, na, na tej warstwie, kontrol C, kontrol V i przesuwamy, żeby zasłonić ten koniec tej litery i nie będzie tego widać. Wrzucimy jeszcze właśnie to oto logo, rozwiniemy tutaj, bo bardzo fajnie są podzielone warstwy, zaznaczamy tylko to, co jest żółte i kolorujemy na czarno. Zaznaczamy całość, kontrol C, przechodzimy do Photoshopa, kontrol V, obiekt inteligentny, OK i możemy jak najbardziej warstwa spłaszcz obraz narzucić na nasz plik, który jest tutaj, kontrol V, kontrol T, troszeczkę za duży, nawet mocno za duży bym powiedział. Zmniejszamy. Pomniejszamy na naszego kompa, kontrol T i staramy się tutaj, trzymając kontrol, dopasować do naszych rogów. No i mniej więcej udało nam się tutaj wstawić. Oczywiście ten kolorek trochę się różni. Będziemy się starali, żeby było to podobne, wszystko w zależności od sprayu, jaki będziemy używać. I w ten oto sposób przygotowaliśmy projekty. Mamy logo w krzywych, więc do graweru jak najbardziej się nadaje. Mamy również yy, projekt, jak ma ogólnie wyglądać cała obudowa i teraz na przykład, jeżeli nam się ten efekt podoba, to na nim pracujemy, dlatego przechodzę teraz do rozebrania tej obudowy na części pierwsze i zaczynamy tuning. Najważniejsze rzeczy są zdemontowane. Tak jak mówiłem, będziemy malowali tą część tutaj u góry, kawałek, ponieważ dużo tych elementów malowanych nie będzie, grawer na tej szybie. Tutaj troszeczkę się zawiodłem, bo myślałem, że dam radę zdemontować tą szybę, żeby plastik oddzielnie już malować, ale niestety nie dam rady, całość musi iść do grawerowania, po prostu musi do maszyny wejść całość. No i tutaj najłatwiejsza rzecz, czyli tutaj, gdzie powstanie właśnie ta nasza naklejka. I tych zdemontowanych plastików malować nie będziemy, dlatego ja najpierw zabezpieczę wszystko taśmą, tylko zostawię te elementy, które będą do malowania i potem przechodzimy do grawerowania, gdzie tutaj i tutaj powstanie właśnie logo Cyberpunk.
A tutaj wydrukują mi ładną naklejkę, którą nakleimy. Obudowa jest już zabezpieczona. Lepiej jakbym zrobił to folią malarską, no ale wykorzystałem papier. Ta góra tylko będzie malowana, plus ten element i element, który właśnie poszedł do grawerowania i w tej chwili widzicie przebitki z grawerowania, w jaki sposób powstawał grawer na szkle hartowanym na obudowie Silentium P C. Grawer został przepuszczony dwa razy, w jednym i w drugim przypadku na froncie i na boku, tak żeby wyglądał jak najlepiej i jak najbardziej estetycznie. A ja teraz przejdę do kolejnego etapu. Na samym początku delikatnie zmatujemy papierem ściernym wszystkie elementy. Yy, Musimy mieć coś do odtłuszczenia. Ja mam tutaj kolor żółty, typowa farba samochodowa, kawałek jakiejś szmaty yy, i to w sumie wszystko, co potrzebujemy do tego, żeby pomalować na żółto naszą obudowę. Dlatego zapraszam Was na szybkie malowanie. Kolejny dzień, obudowa pomalowana. Loga są wygrawerowane na naszych szybach, dlatego sobie szyby zaraz tutaj odłożymy, żeby nam nie przeszkadzały, ale też żeby ich nie zgnieść. Przejdziemy teraz do naklejenia naklejki. Na samym początku możemy sobie po prostu przeczyścić e, naszą blachę, bok obudowy po prostu zwykłym płynem do szyb. Tutaj mamy naszą naklejkę z Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, więc to, ta naklejka właśnie trafi tutaj. W jaki sposób teraz ją nakleimy? Po prostu wymierzymy sobie ładniutko tutaj tą naklejkę tak, żeby delikatnie wystawała z każdej strony, ponieważ będziemy ją później docinać. Wykorzystujemy naszą taśmę, tak żeby złapać miejsce naszej naklejki z jednej strony i z drugiej. Sprawdzamy jeszcze, czy wszędzie dochodzi, tak żeby nie było czarnego, czarnej blachy dookoła widocznej. Co teraz? Najlepiej, żeby posiadać raklę, którą moglibyśmy przyklejać naszą naklejkę, ale nie każdy z Was może posiadać właśnie taki sprzęt. Może być to skrobaczka do szyb lub coś, co mi imituje taką raklę, dobrze, żeby nie była na końcu za gruba, taka w miarę cienka. I na przykład jeżeli nie mamy filca, możemy nakleić kawałek szmatki na koniec, tak żeby nie porysować naszej naklejki, żebyśmy mogli sobie swobodnie po tej naszej naklejce tutaj się poruszać, manewrować. No jest to oczywiście dosyć prymitywny sposób, ale yy, najważniejsze, żeby działał. Teraz odklejamy kawałek naszej naklejki u góry, delikatnie, niedużo, i bierzemy nożyk. Ja oczywiście gdzieś zgubiłem rączkę, dlatego wy lepiej róbcie to z rączką, jest na pewno o wiele wygodniej. I odcinamy kawałek materiału zabezpieczającego. Jeżeli coś nam się tutaj ukruszyło, przetrzyjmy jeszcze sobie tutaj delikatnie. I teraz to, co zrobimy, to przyklejamy naszą naklejkę delikatnymi ruchami, zaczynając właśnie od tej strony. Odklejamy nasze zabezpieczenie. Wszystko gotowe. Teraz zaczynamy składać. Szybki speedarcik ze składania, tak żeby Was nie zanudzać, i zaraz zobaczycie efekt końcowy.
Obudowa gotowa, tak jak widzicie, motyw Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na obudowie od SilentiumPC. Jaram się niesamowicie, ponieważ ta spośród wszystkich, które do tej pory robiłem, ta podoba mi się naprawdę najbardziej. Wygrawerowane na szkle logo Cyberpunk, naklejka z logiem i z głównym bohaterem, pomalowana z motywami na żółto. Gdzieś tam, gdzieniegdzie na samym początku miałem problem z pomalowaniem tutaj tych kratek, które są po bokach i nie są one do końca pomalowane. Myślałem, żeby zeszlifować, zrobić to jeszcze raz, ale powiem Wam, że nadaje to pewien charakter dla tej obudowy, ponieważ sama naklejka ma też delikatnie brudnawe tło, co myślę, że nawet dodaje takiego delikatnego, apokaliptycznego motywu do naszej obudowy. Wsadziłem jakieś podstawowe podzespoły, tak żeby uruchomić ledy, żeby pokazać Wam, jak to wygląda z ledami. Wygląda to oczywiście jeszcze lepiej, możemy zmieniać kolory jak najbardziej na takie, jakie nam odpowiadają. No ja wybrałem żółty, ponieważ najbardziej pasuje. Myślę, że moglibyśmy nawet zostać jeszcze przy czerwonym, który też by bardzo fajnie wyglądał, ale jakoś żółty najbardziej mi odpowiada. Tak jak wspominałem, na jednej i drugiej szybie grawer wykonało Studio Fokus z Węgorzewa oraz naklejkę, którą widzicie również na obudowie, dlatego jeżeli chcielibyście skorzystać z ich usług, to jak najbardziej polecam. Wbijajcie na ich fanpage i zobaczcie, co mają jeszcze do zaoferowania, bo może akurat skusicie się na coś z ich oferty. Ja przypominam, że ta obudowa jest dla Was do wygrania. Jeżeli chcielibyście mieć taką fajną pamiątkę i wsadzić swoje podzespoły właśnie do takiej obudowy, to zapraszam Was do komentowania. Napiszcie komentarz, jaki kolejny motyw moglibyśmy zrobić. Możecie opisać go w kilku zdaniach, czy to z gry, czy z filmu, czy z serialu. Dlatego napiszcie kilka zdań, a może nawet chcielibyście, żeby zrobić jakąś obudowę z dedykacją dla jakiegoś twórcy internetowego, to też piszcie. Ja wybiorę najlepszą, najlepszy komentarz i wtedy właśnie taka osoba wygra tą właśnie oto obudowę, która powstała w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie też, żeby zostawić łapkę w górę, ponieważ to pozycjonuje film i więcej osób zobaczy właśnie ten odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie, i o dzwoneczku, żeby nie pominąć kolejnych materiałów. Będzie więcej właśnie odcinków z personalizacji rzeczy, czy to obudów, czy ciuchów, czy rzeczy codziennego użytku. To już zobaczycie w kolejnych odcinkach. To tak na koniec Wam jeszcze powiem, że kolejna obudowa od SilentiumPC, ten model, który tutaj widzicie, już jest u mnie i czeka właśnie na tuning, dlatego czekam na Wasze pomysły. Wy pamiętajcie, żeby wbijać też na grupę na Facebooku czugersi kropka p l i odwiedzać moją stronę czuga kropka p l, ponieważ jest tam sporo materiałów do pobrania dla Was do treningu graficznego. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie trzymajcie się, cześć!